No i ludzie, ludziska, ostatni odcinek z boosterkiem już przed nami, tylko jeden odcinek jeszcze. Poza tym oczywiście, tak, z Elite Four, czyli z wybrania Pokemonów do pokonania elitarnej czwórki. Nie przedłużajmy, bierzmy się za opening tego boosterka, patrzymy, co jest w środku. Kodzik, zgarniajcie sobie, oczywiście. Przekładamy energię, zobaczymy, czy zgadnę chociaż tym razem. Myślę, że będzie roślinna energia. Kosmiczna i to jeszcze kosmiczna, psychiczna energia. A tutaj mamy Charmandera na Giovanniego, Spearowa, ok. Rhyhorn, bardzo fajny. Magikarp, no ok. Magneton, no średnio bym powiedział. Ok, mamy Jokera i Nidoqueen, więc to jest piątka Pokemonów, którymi będziemy przechodzić Giovanniego, ostatniego lidera z naszego wyzwania, a jeszcze mamy Reversa Goldina, Venonata Reversa i Mr. Mima holograficznego. Więc bierzmy się do roboty. No i dobra, ostatni odcinek już z otwierania boosterka w tej serii Fire Red 151 Booster Pack. Patrzymy, jakie Pokemony widzieliście tutaj na openingu, na początku tego filmu. Mamy Charmandera, który się nazywa Char. Ataki, no takie bardzo fajne, tylko że szkoda, że to pierwsza forma, nie Charmeleon przykładowo, no nie? Gavron jest Spearowem, więc ataki ma też dosyć spoko. Kolejny Pokémon to jest Nosorożec, Rock Blast, Horn Drill, Takedown. Podrasujemy troszeczkę te Pokémony HM-kami, bo będą potrzebne. Tutaj Magikarp, Splash, Tackle, Flail. Chyba nie może się Surfa nauczyć, więc tutaj lipa troszkę. Magnet, Magneton, Thunderwave, Spark, Lock On i Tri Attack, więc nawet spoko moveset. I królowa Nidoqueen, Double Kick, Poison Sting, Body Slam, Super Power. No to są świetne ataki. Więc damy im HM-ki. Na początku Surf. Może królowa używać Surfa, więc damy jej. I Surf będzie zamiast, myślę, że Double Kick, no nie? Okej. To jest spoko. Strength. Może się nauczyć Nosorożec, więc Nosorożec pozna Strength. Atak. Damy to za Takedown, żeby nas nie kusiło. No i to wszystkie HM-ki, jakie chyba mogę dać, bo... O, Fly jeszcze, no tak, Gavron może się Flya nauczyć. No faktycznie, rzeczywiście tak jest. <laughs> No i Fly zamiast Agility. Czy to wszystko? To wszystko, więc możemy lecieć do pierwszego miasta, praktycznie do Viridian City. Tutaj czeka nas lider Giovanni, więc tutaj zaczynamy od lidera na tym odcinku. Przechodzimy tego typka, tego Giovanniego. No i tak, tutaj są ziemne Pokemony przede wszystkim. Ja chciałbym jeszcze zobaczyć, jak tu się plasują te ataki królowej Nidoqueen. Widzę, że SP atak 71, więc no nie najlepiej, ale surfy powinny wystarczyć po prostu na tego lidera. Tutaj SP atak jest 107. Szkoda, że mam tutaj niestety Sparka, który jest atakiem fizycznym. No tutaj nie ma co patrzeć. Nosorożec z obroną 104, bardzo fajnie. Atak 87, więc też spoko. No i reszta to, no to reszta, tak? Podekspimy sobie te Pokemony tutaj na trenerach pierwszych. Sandslash na Charmandera. Charmander szybszy od Sandslasha, no spoczko, bardzo spoczko. Okej, Marowak jest kolejnym Pokemonem. Królowa niech wiedzie, zobaczymy jak sobie poradzi z tym surfem. No, mogłoby być lepiej troszeczkę, ale też nie narzekam, bo tutaj dwa surfy zadziałały. Graveler na strzała i kolejny Graveler też na strzała i ostatni Pokémon Onix, który też będzie na strzała, podejrzewam. Tak jest. Więc pierwszy Poketrener z tego gymu jest pokonany. Kolejny. Charmander na Machopa. I tutaj Machop już troszeczkę nam pod górkę zrobił, widzę. Machoke. Flamethrower. Kurczę, ten Charmander jest naprawdę szybki. Jak on daje radę na takie, prześciga takie Pokemony, no to powiem wam, że nawet mogę być zadowolony z tego Pokemona. Okej, Flamethrower na Rhyhorna, na strzała, o dziwo. Nie mam pytań, po prostu nie mam pytań. Jestem mega w szoku, że Charmander jest taki mocny. Jest to Stage 1 Pokemona. Właściwie to Basic Pokémon z kart. <laughs> Oczywko. Gavron na Marowaka. Laja sobie użyjemy. No nie był to dobry pomysł. Drill Peck. Dał radę Gavron, kurczę. No ale tutaj może być już ciężej troszeczkę. Weźmiemy sobie Magikarpa. Magikarpia Splash. Zobaczymy tego Flaila. Nigdy nie używałem Flaila na Magikarpiu, szczerze mówiąc. Jestem ciekaw, jak to będzie sobie radziło. On chyba musi dostać jakiś mocny atak, no nie? Żeby ten Flail zadziałał jakoś mocno, no ale i tak obił tego Rhyhorna bardzo mocno, więc okej. Magikarp zrobił coś tam, jakąś robotę. Marowak, królowa znowu surf. Na strzała Marowaka. Nidorina. Może Body Slam. Body Slam strasznie fajny atak, paraliżujący przy okazji. I Nidoqueen. Więc mamy walkę dwóch królowych terytorium, ale niestety dla przeciwnika moja Nidoqueen jest dużo lepsza. <laughs> Więc lecimy dalej. Najpierw sobie podleczę Pokemony. Ok, jesteśmy z powrotem w gymie. Kolejne walki. Machoke. O, rewanż jaki kurczę mocny poszedł. Machop. Na strzała. No, jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Charmander robi wrażenie, naprawdę bardzo mocne wrażenie robi. Spearow też szybszy od Machoke'a.
Nie chcę Charmandera ewoluować. I tak muszę wyjść, no nie? Bo tutaj trzeba przejść tędy, chociaż to tutaj też jest trener, więc tego trenera też sobie zaczepimy. Przy okazji. Drill Peck. Bardzo mocny atak. Naprawdę bardzo mocny atak na Spearow. Tylko że tutaj teraz mamy zmniejszony ten atak, ale Aerial Ace dwa razy powinien wejść i po Taurosie. O, jednak nie. O, jednak nie. Próbujemy jeszcze raz Aerial Ace. Może Drill Peck? Jeszcze raz Drill Peck. Poszło. Spearow, no też jest bardzo mocny. Może te poziomy po prostu są takie podrasowane. <laughs> W sensie na tych poziomach te Pokemony bez ewolucji po prostu są takie mocne. Tu mieliśmy kogo? Na kogo walczyliśmy teraz? Nie pamiętam. Dobra, nosorożec może niech wejdzie. To chyba był zły pomysł. Ale jednak daliśmy radę. Okej. Znowu podleczyć Pokemony, bo została nam chyba tylko i wyłącznie walka już z Giovannim. Tak mi się wydaje przynajmniej, chociaż mogę się mylić. Wracamy do gymu. Więc jesteśmy z powrotem. Tak, ostatnia walka to była. Więc mamy Giovanniego tylko do przejścia. Zapiszę sobie gierkę, więc gierka zapisana. Patrzymy tutaj poziomy. Zobaczymy, jak to sobie poradzi Charmander. Może będzie na samym starcie. Może sobie lekko podekspimy tego Charmandera jeszcze. Flamethrower. Earthquake, więc okej. I tutaj się zacznie robić pod górkę, bo te Pokemony są na dużo wyższych poziomach niż u przeciwników pozostałych tutaj w tym gymie. Dugtrio na Surfa. Nidoqueen jeszcze jedna. Earthquake. No kurczę, ten Earthquake jest naprawdę bardzo mocny. I boję się, że sobie nie poradzimy w tym razem. <laughs> Strength. Jeszcze zatruty nosorożec. Ajajajajaj. Dobra, Horn Drill. Mogłem ryzykować wcześniej. Gavron. Może ty? Aerial Ace? Mirror Move? Body Slam? No nie idzie to po mojej myśli. Tri Attack. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Myślałem, że będzie łatwo, a łatwo nie jest. <laughs> No i dobra, przegrana z Giovannim pierwsza. Trzeba chyba inaczej to rozegrać troszeczkę. Pierwszym Pokemonem tam był Rhyhorn, no nie? Więc może zmienimy sobie na Nidoqueen. Wyszedłem na pewnego, a okazało się, że nie warto być tutaj mega pewnym siebie, jeżeli chodzi o te walki. Znaczy warto być pewnym siebie, tylko że tutaj jeżeli chodzi o te boksy, no to naziemnego i kamiennego lidera, no jest tutaj utrudnienie. Dobra, Surf, Dugtrio. Zmienimy sobie może na tego tutaj Gavrona i Drill Peckiem tego Dugtrio. Kurczę, on slashem nie bije.
No to nie fajnie. Jak tu będzie chciał mnie pobić? Dobra, Magikarp niech wejdzie. Rock Blast, ok. Flail. <laughs> Magikarp jest szybszy od Rhyhorna. Ok, może być. Surf na Rhyhorna. Spoko. Gavron też 46 poziom wbił. Dugtrio znowu, więc znowu wejdziemy Gavronem. I Drill Peck. Raz jeszcze Drill Peck. No i Spearow pokonał Dugtrio. Ok. Nidoqueen. Nidoqueen. Drill Peck. Zrobił troszeczkę obrażeń, widzę. Może tym razem wejdziemy sobie Charmanderem. Zbijemy troszeczkę jeszcze mu żyćków. Ok, Flamethrower. Nice. I królowa Surf. Tak jest. To jest to. I Nidoking, ostatni Pokémon Surf. Dwa razy Surf mi się wydaje, że wystarczy. Tak jest, wystarczył. I kolejna odznaka już ostatnia zdobyta. Więc mamy tutaj drogę otwartą do Victory Road. Po prostu już możemy iść na elitarną czwórkę, co mnie bardzo mocno cieszy, bo powiem wam, że jestem ciekaw, jak mi pójdzie tam na tę elitarną czwórkę. Level cap na elitarnej czwórce zrobimy sobie, myślę, że 58. O, jeszcze tutaj jest walka z rywalem. Okej. Nie spodziewałem się tego, a bardziej zapomniałem o tym. Body Slam, może zmieńmy sobie na Magikarpia. Flail? No nie. Magnet niech wejdzie. Elektryczny Pokémon na latającego jest bardzo dobrym wyborem. Spark. Nie ma Pidgeota. Charizard. Charizard, no może mi zrobić troszeczkę problemów. Może niech wejdzie Nidoqueen. W ogóle jakie on ma poziomy? 53? Co to ma być? Gyarados. O nie, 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 nie. To nie jest dobry wybór. Gyarados nie jest dobrym wyborem tutaj. Więc może wejdźmy, poświęćmy może sobie Pokemona jakiegoś. Myślę, że nosorożca możemy sobie poświęcić. I wejdziemy tutaj magnetem raz jeszcze. I ze Sparkiem zadziałamy. Tak, bo to razy 4 będzie ze względu na to, że Gyarados ma latająco-wodny typ. Więc tutaj bardzo spoczko. Raz jeszcze królowa niech wejdzie. Flamethrower. No i tutaj się zaczyna znowu pod górkę. Chyba za małe poziomy tutaj wyznaczyłem sobie do tych walk na tych przeciwników. No on będzie mi teraz zdejmował wszystko na strzała. No dobra, Charmander na Charizarda. Sam początek odcinka praktycznie już dwie przegrane. No to jest to. To jest to. Ale nie spodziewałem się tego rywala po prostu tutaj w tym miejscu. Boję się, że będę musiał iść podekspić Pokemony na początku do tych 50 poziomów, no nie? Żeby tutaj coś więcej zdziałać.
Spark. Myślałem, że na strzała zejdzie. Spark znowu. Ok, poszło. Charizard. No ten Charizard, no obawiam się go troszkę, no. Obawiam się go delikatnie mówiąc. Niech wejdzie królowa. Niech wejdzie Surf. Okej, zadziałało. Było blisko. Było blisko, kłaniam się nisko, to było moje stanowisko. <laughs> Kurczę. Patrz, Magikarp jest szybszy od Gyaradosa. Co to jest? Co to ma być? Ja się zastanawiam, kurczę, nad tym, no. Spark na Gyaradosa, udało się. Królowa 48 poziom. Charizard. No musi tutaj chyba królowa wejść, no nie? Nie mam chyba innego wyboru. Szybkość Pokemona tutaj będzie decydowała o tym. No jest najszybsza Nidoqueen. No ale... No nie, to nie tak miało być. Dragon Rage. Charizard padł. No ale co mi po tym, że padł Charizard? Flamethrower. Okej. Niech królowa wejdzie. Surf na Rhyhorna i ostatni chyba Pokémon został Alakazam jemu. Ajajaj, nie, przedostatni to jest Pokémon. Future Sight, okej. Synchronizację miał. Ale udało się. Okej, udało się. To jest dobre. To jest bardzo dobre. Królową poświęcimy już po prostu tutaj, ale nie padła jeszcze. Więc tutaj mamy szansę. No nie mamy szansy. Solar Beam po typie. Gavron Go. Drill Peck. Miałem wrażenie... Dobra, udało się. <laughs> Miałem nadzieję, że na strzała ten Drill Peck zabije tego Executa. Zdejmie właściwie, nie zabije, bo tutaj nie zabijamy Pokemonów. Ale widocznie i tak to starczyło. No dwa strzały. Udało się za drugim razem, tak samo jak i Giovanniego pokonać rywala. No i boję się, naprawdę się teraz boję, bo te Pokemony okazuje się, że są zbyt słabe troszkę tutaj. Lecimy. Pierwsza brama przeszedłem, drugą bramę przeszedłem, trzecią bramę Thunder Badge też mam. Tutaj czwarta, Rainbow, czyli roślinny lider. Soul Badge, piąty lider. Kolejny Psyduck się pojawił, nie chcę z Psyduckiem walczyć. Marsh Badge, to jest szósta odznaka już. Tutaj siódma, ognista z Blaine'em. I ósma, czyli walka z Giovannim. Zapiszę sobie tutaj gierkę. Zapisałem gierkę i let's go. Nie wiem, czy tutaj nie użyć sobie jakiegoś tego repela albo coś na stylu. Chociaż może nie, może podekspimy sobie troszeczkę Pokemony jeszcze.
Spark, no kurczę, to Magneton będzie dostawał mocno bardzo od tych machopów i machołków. Pamiętam, że ten kamień trzeba było przesunąć do tamtego białego pola jakby. Okej. Machoke. Uciekamy od Machoke'a. Może zmienimy tego Magnetona na kogo? Może Nosorożec? Nie, no Nosorożec tutaj nie zdziała zbytnio cudów. Tak, tak, okej. Tutaj dwa razy w górę. Geodude. Jak zmieniłem na latającego, nagle się kurde waleczny nie pokazał Pokémon. No i nagle same kamienne. Gra chyba przewiduje po prostu, jakim Pokémonem będziemy szli dalej. Golbat, no nie. Ciekawe, czy jesteś dobry. Sprawdźmy. Persian. Drill Peck na Persjanie. Kolejny Drill Peck. Persian pokonany. Ponyta. Okej. Ponyta rozwaliła nam Spearowa, ale my Ponitę surfem. Nidoqueen pokonaliśmy. Vulpix też szedł. No na razie ładnie idzie. Tutaj nie nastrzała Rapidasha, ale nie spodziewałem się tego, że się uda. Jednak się udało. Ninetales. Ninetales, ok. Surf. Poszło. Poszło. I tutaj, jeżeli chodzi o TM-ki, proszę ja was bardzo, to zrobimy sobie tutaj tak, że jeżeli będzie elitarna czwórka, no to te TM-ki sobie będę mógł zużyć, bo powiem wam, że jeżeli chodzi o ataki złapanych Pokemonów, to one są bardzo losowe i niekoniecznie są konkretne na danych liderów, więc tutaj nagniemy troszeczkę tą zasadę. Przy pierwszym po prostu takim przejściu tych Pokemonów, no to myślę, że tutaj będzie jak najbardziej ok. I tak bardzo długo i dużo sobie, bardzo dobrze sobie poradziłem, jeżeli chodzi o te poksy. Naprawdę fajnie się tutaj ogrywa to. Super power. Ajajajajaj, ale zmniejszyłem sobie wszystko dosłownie, co mogłem sobie zmniejszyć. Nosorożec i Charmander zostały mi tylko do walki. Horn Drill, zobaczymy, czy da radę. Water Gun wystarczył na Rhyhorna, to nie wróży dobrze. To bardzo dobrze nie wróży. Flamethrower na Ivysaura, raz jeszcze i raz jeszcze. Charmander bardzo szybki Pokémon z tego, co widzę. Tutaj Slashem może wejdziemy? Dobry wybór. Slash raz jeszcze i ostatni raz na Charmeleona. Udało się pokonać. Charmander będzie chciał ewoluować, ale my nie chcemy ewoluować tego Charmandera. Ojojoj, powiem wam, że może być teraz bardzo ciężko, bo nie mam poksów do walki. Więc może użyję sobie tutaj tym razem revive'y.
Podleczę sobie te Pokemony, żeby się nie wracać znowu. I chyba będę musiał użyć repeli. I wszystkie przy okazji potiony będę musiał zużyć, które mam przy sobie. No niezbyt fajnie, niezbyt dobrze. Chociaż nie mam zbyt dużo tych leczących rzeczy. Tak, bo ja zużyłem ostatnio. Ojejku, Damian, to żeś się wkopał. To żeś się wkopał, chłopie. Królową podleczymy jeszcze tutaj. Mam jedną Max Revive, ale to jest... Dobra, Max Repel, niech wejdzie. Pójdziemy dalej. Tutaj na pewno nie. Tu trzeba będzie przecisnąć ten głaz do tego znowu guzika. Ej, Max Repel przecież jest włączony. Dlaczego mi się Pokémon pojawia? What the hell? Co jest grane? Dlaczego tak jest? No to jest bardzo dziwna sytuacja. Jak jeszcze mi się raz pokaże Pokémon, no to reportuję grę. No halo. Użyty repel, kurde, a Pokémony się pojawiają. Może repel działa tylko w trawkach. Ale nie jestem pewien. Dobra, uciekamy stąd. Machoke. Ajajajajajajaj. Dobra, Magikarp niech wejdzie. Playle. <laughs> Nie ogarniam tego. No ale no dobra, królowa. Body Slam. Raz jeszcze. I Machop. Surf na Machopie. Machoke. Body Slam. Sparaliżowany. Bardzo dobrze. Nidoqueen, jak widzicie, jest królową jednak. <laughs> Jest jednak królową. Submission. Taki spoczko ataczek. Mam jakiś kamień tutaj do przesunięcia, bo widzę, że tutaj jest... O nie. Dobra, może wejdziemy tą królową tutaj na start. Gdzieś tu trzeba będzie zrzucić jakiś itemek. Chyba skałę z jakiegoś urwiska czy coś w tym stylu. Żeby odblokować sobie tam przejście. Golduck. Na kilka strzałów z Body Slama zszedł Persian. Subcio. Tutaj jest jeszcze jakiś trener do pokonania. Mr. Mime. No Mr. Mime będzie ciężko bardzo. Zróbmy w ten sposób. I triatak. I jeszcze poparzony. Bardzo spoczko. Spark, Burn. Po temacie. <laughs> Tutaj kolejna TM-ka była. Wchodzimy sobie na górę. Mamy tutaj skałę jakąś. Executor. Nosorożec.
I może Horn Drill? Okej. Charmander. Szybszy będziesz? Jesteś szybszy. Bardzo fajnie. Magneton. Tri Attack. No ale miałeś tego Executora już pokonać. Dobra, poparzony jest. Jest ok. Ok, i jeszcze jeden Tri Attack. No ale niech wejdzie chociaż. No i teraz te paraliże wszystkie. Trafienie samego siebie. Arcanine, no to też nie jest łatwo. I chyba przegramy walkę. Poison Pointa ma Nidoqueen, więc to jest też bardzo spoczko. Cloyster. Magneton. Spark. Traf proszę. Dobrze. Trafił. Sandslash. Królowa. Surf. Dobrze. I Electrode. Dobra, to królowa zostaje jeszcze. I Super Power. Super Power. <laughs> Sonic Boom nie zadziałał zbytnio na królową. Daliśmy radę. Max Revive kolejny bardzo, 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 bardzo mocno. Dobrze. <laughs> Machoke. Uciekamy od walki z Machokiem. Golbat też nam nie jest potrzebny tutaj do walki. Zubat. Chociaż może byśmy powalczyli... Aha, czyli tamten głaz trzeba jednak tutaj przesunąć. Okej. Dobra, Surf niech wejdzie. Tylko że te ataki też mi się powoli zaczynają kończyć już. Surfa już nie mam przykładowo. Więc może Ether jakiś. Ether, Ether, Ether. Na Surfa. Spoczko. Przesuniemy głaz. Raz, dwa. I tutaj sobie poprzesuwamy. Teraz jak to zrobić? A tak to zrobić. O, nie tędy. Okej. I okej. Poszło tutaj. Co my tu mamy? Tu mamy jakiegoś gościa, który chce z nami walczyć. Okej, Surf. Lapras. No Magneton padnie pewnie. Chociaż nie, jeszcze. Udało się. Spoko. Niech zostanie już ten Magneton. I może Tri-Attack? Okej, jeszcze raz. Sparaliżowany, bardzo dobrze. Nidoqueen dokończy robotę na Lickitunga. Body Slamem. I będę musiał sobie wziąć tego Max Revive'a niestety. Tylko gdzie te Max Revive'y są? Tutaj. Na Magnetona. I te revive'y, które mi tutaj też zostały, to też sobie użyję na Charmandera i na Gawrona. Dwa mocne Pokemony. Guard Spec, serio. Niepotrzebnie wchodziłem. Musimy robić raz jeszcze tą samą robotę. Kurde, czy ja nie mam jakiegoś full restora chociaż? No nie mam nic praktycznie, no. A może jakieś berry?
Oranberry jedno. No to uleczyliśmy. Ok, kamień jest na miejscu już, więc będziemy mogli przejść sobie tutaj konkretnie. Surf. Kolejna walka z przeciwnikiem. Body Slam na Clefairy. Nie zrobiło to roboty. Więc jeszcze jeden Body Slam i drugi Body Slam przy tym ataku. Dewgong jest wodno-lodowym, więc Superpower powinien na strzała zdjąć. Bardzo fajnie. Jigglypuff. A może niech wejdzie Gavron. Ok, Drill Peck. No niestety, widzieliście, jak to się skończyło. Charmander. Dragon Rage na Jigglypuffie. Ok, Persian. Flamethrower. I jeszcze jeden. Dziękuję bardzo. I Chansey ostatnim Pokemonem. Poparzona. Spoczko. Królowa niech wejdzie. Królowa Dram. Sing. Ajajaj. On się jeszcze leczy. To też niedobrze. Ale Nidoqueen dała radę. 52 level już Nidoqueen, więc nie mam pytań. No nie mam pytań po prostu. Arbok. I tutaj trzeba będzie przejść. I kamień zrzucić. Tak jest. Czyli to jest to. Zrzuciliśmy kamień. Ten kamień trzeba będzie przesunąć teraz do końca tutaj tej ścieżki. Łuki. I tak jest. Znowu muszę Etera użyć. Max Ether. Dobra, niech będzie na królowej. Bo podejrzewam, że tam będzie jeszcze chyba jedna walka. Z tego, co mi się kojarzy. Dwie walki tutaj są, ale nie będziemy walczyć. Patrz, nie chcę walczyć. Ciebie dumny, że udało ci się przejść przez Victory Road tak odważnie. W ramach gratulacji nauczę cię ataku Double Edge. Nie chcę Double Edge. Nie lubię ataków takich obusiecznych, w sensie, które zadają obrażenia mi po użyciu danego ataku. Victory Road. Udało się. Doszliśmy do Victory Road składem takim jak Nidoqueen Królowa, Magnet, czyli Magneton, Nosorożec, Rhyhorn, Magikarp, Gavron jest Spearowem i Charmander, Char, także ludziska. Dziękuję bardzo za tą serię. Fajnie było otwierać dla was boostereczki. No a teraz pytanie do was. Chcę, żebyście w komentarzu napisali mi, jakim konkretnie składem z tych wszystkich odcinków chcielibyście, żebym przeszedł tych wszystkich liderów. Pokażę wam jeszcze Pokemony, jakie tutaj mam. Więc tak. Cubone, tak szybko po prostu wam przejdę. Więc sami widzicie, że dosyć konkretne Pokemony się trafiły. Jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie oczywiście lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również komentarz. No i dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku.